W Tarnobrzegu powstał drugi punkt foodsharingu. Wszyscy mogą już dzielić się jedzeniem. Foodsharing od kilku lat zdobywa w Polsce coraz to nowe miasta. Do tego grona blisko dwa lata temu dołączył Tarnobrzeg. Tuż przy placu targowym przy ulicy Kwiatkowskiego pojawiła się wówczas lodówka. Od tego momentu każdy mógł z niej korzystać, częstować się produktami, jak i pozostawiać różnego rodzaju artykuły żywnościowe. Inicjatywa się przyjęła, a mieszkańcy zaczęli zgłaszać potrzebę otwarcia kolejnego punktu w centrum miasta.
Wielokrotnie słyszeliśmy takie głosy, żeby, żeby przenieść punkt albo otworzyć drugi właśnie bliżej centrum. No i po wielu dyskusjach zdecydowaliśmy się, żeby ten punkt powstał właśnie tutaj.
Druga szafa foodsharingowa, składająca się z lodówki i półek na produkty suche, znajduje się przy parkingu w rejonie ulicy Kościuszki za Tarnobrzeskim Centrum Seniora. Został do niej doprowadzony prąd, już działa i można z niej korzystać, oczywiście pamiętając o kilku ważnych zasadach.
Zasady są tutaj na tej lodówce wypisane i umieszczone. Przede wszystkim ważne, żeby nie było, nie było surowego mięsa, alkoholu, no i przetworzonego jedzenia na bazie surowych jaj. Natomiast pozostałe rzeczy, rzeczy można przynosić. Musimy pamiętać o dwóch rzeczach, żeby rozróżniać na produktach datę ważności. Co innego oznacza data ważności do albo spożyć przed, tak? Więc te, te, dwie, te dwie rzeczy musimy, musimy wiedzieć. No i ważne jest to, żeby własna obserwacja i własna odpowiedzialność pokazywała nam, co wkładamy i, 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 i czy to jest bezpieczne, tak? Czyli czy pachnie to dobrze, czy ładnie wygląda, zanim, zanim zaniesiemy do lodówki i czy sami byśmy z tego skorzystali, zostawiając to.
Jak podkreśla pomysłodawczyni Justyna Uchańska, głównym założeniem foodsharingu jest przeciwdziałanie marnotrawstwu jedzenia.
Tu nie chodzi o wspieranie osób w potrzebie, bezdomnych czy jakichkolwiek innych, tylko to jest idea dzielenia się i niemarnowania jedzenia. Chodzi o to, żeby, żeby nie wyrzucać do śmieci, jeżeli coś, coś możemy komuś przekazać i jeżeli ktoś ma jakieś nadwyżki, to żeby ktoś inny sobie mógł po prostu z tego skorzystać. A czy to będą osoby bezdomne, czy każdy z nas, to już nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby nie trafiały, nie trafiało jedzenie na, do śmietnika.
Druga w mieście jadłodzielnia została uruchomiona dzięki projektowi zrealizowanemu w ramach Funduszu Inicjatyw Lokalnych przy współudziale Tarnobrzeskiego Urzędu Miasta, jak i osób prywatnych, które pomogły w tworzeniu tego punktu.